Według źródeł historycznych w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku w Mielcu mieszkało trzy tysiące dwudziestu Żydów i dwa tysiące czterystu piętnastu Polaków. Przed wybuchem drugiej wojny światowej znajdowało się w nim pięć tysięcy czterystu dwudziestu Żydów, w tym uciekinierzy z Niemiec, Austrii, Czechosłowacji i Wolnego Miasta Gdańska. Żydzi mieszkali również we wsiach powiatu mieleckiego. Opowiemy historię rodziny Hornów, którzy przed wojną mieszkali w obecnej gminie Borowa i Gawłuszowice. Większość członków tej rodziny nie ocalała. Rodzicami Mozesa byli Izaak Horn i Sara z domu Leszkowicz. Oprócz syna Mozesa mieszkali z nimi córka Rachela, syn Dawid i siostra Sary Estera. Ocaleli tylko Mozes i Estera. Mozes ukrywał się między innymi u rodziny Jana Perły, którego syn Tadeusz żyje do dzisiaj. Estera po wojnie mieszkała w Czechosłowacji. Miała wielu przyjaciół w rodzinnej miejscowości Ostrówek, z którymi utrzymywała kontakt i odwiedziła ich w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Mozes po wojnie mieszkał w Mielcu, potem w Krakowie, a następnie wyjechał do Niemiec. Cytując Mozesa Horna: na początku września tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku wróciłem do Polski, aby wypełnić mój święty obowiązek. Jechałem przez Kraków po dzienniki, które zostawiłem u pana Bergmana. Następnie pojechałem do Mielca, gdzie spotkałem się z lekarzem powiatowym w celu uzyskania pozwolenia na przewóz szczątków mojej rodziny. Rodzina Mozesa Horna pochowana jest na cmentarzu żydowskim przy ulicy Traugutta w Mielcu. Obecnie grobami opiekują się Polacy z grupy Mein Städtele Mielec. Wśród nich jest pan Stanisław Wanatowicz.
Od którego roku?
W sposób konkretny i łatwy można te dzieje odtwarzać mniej więcej od tysiąc siedemset siedemdziesiątego roku, czyli od czasu, kiedy są niemal kompletne księgi parafialne w parafii Świętego Mateusza. Natomiast staram się odtwarzać, co już jest sprawą trudną i, i tylko wyrywkowo jest to możliwe, przynajmniej tak mi się wydaje, bo różne niespodzianki, bardzo miłe niespodzianki z czasem człowieka spotykają. No, zdarza mi się uchwycić różne informacje z o wiele wcześniejszych czasów, na przykład odnalezienie informacji, że rodzina Wanatowiczów jest rodziną pochodzenia ormiańskiego.
Przyjaciół. To jest takie pojęcie, które różnie można definiować. Na pewno jako przyjaciela mogę nazwać tego człowieka, który tutaj był przed tygodniem, który wyjechał dopiero w sobotę, Scott Genser. Poznaliśmy się kilka lat temu, powiedzmy relatywnie e, młody Żyd, bo ma około pięćdziesięciu lat. Jego rodzina na szczęście przeżyła, bo większość jego przodków wyjechała z Mielca sto lat temu, a więc przed wojną, przed Holokaustem. Natomiast on tu przyjeżdża od kilku lat i stara się wyszukiwać te miejsca, które mogą być związane no nie tylko z jego rodziną, z rodziną Genserów, ale też z innymi Żydami. Dużo mi pomaga, bo on grzebie też po różnych archiwach i polskich, i amerykańskich, i e, izraelskich, i dużo mi pomaga. Jesteśmy naprawdę w takim dość zażyłym kontakcie. No.
במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמרו אמן. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. Bardzo dziękuję.